Czyli konkluzja jest taka, Marcin tutaj wyczaił, że mamy bardzo pozagniatane śruty, no bo paczka się gdzieś walała, no i po prostu może na tym forsie.
Tak, widać.
On też nie kocha tych nadkalibrów 4,52. Jak...
Ale i kurde, na pierwsze strzelanie, gdzie my nie strzelamy z takich karabinków, tak naprawdę bardzo fajny wynik.
Tak. No bardzo fajny, tylko mówię, że ja robiłem kiedyś z Reximexa Forsa dwójki na 25 metrów, jak miałem 4,50 śrut niepognieciony
No.
Nie.
na strzelnicy snajper, no to tam, wiesz, konieczynę robił, nie? Także tutaj po prostu peszek, także ja zawsze to mówię na filmach, żeby się nie sugerować tym, że my coś żeśmy wystrzelali na tarczy, że to jest możliwości karabinka, nie?
Teraz tak, tu jest szynka. Odwrotnie chyba. Nie?
Że to są możliwości karabinka.
Nie, bo tu jest to zagięte, widzisz? To musi tędy wchodzić. Patrz. O!
O.
No, Mortal.
I zaraz zobaczymy.
KRAL Mortal.
Mortal Kombat, czy będzie...
Zaraz zobaczymy ta Mortal Kombat.
FDA.
Dobra, nie mamy na tarczy nic powieszone.
DE. No to właśnie najlepiej, nie? Masz białą.
No. Ale kropkę zrobiłeś jakąś?
No to sobie zrobisz śrutem, nie?
Dobra, czekaj, muszę sobie obrać.
A.
Teraz jest właśnie petarda.
Nie trafił.
Nie, czy to niemożliwe.
Trzy tarcze, Marcin, Patryk, Maciek, KRAL Mortal FDE. Kaliber 4,5 mm, limit, śród JSB.
Ja tu wsadziłem 5. 5 tu wsadziłem.
5 strzałów, u mnie 6.
No.
Zobacz, zobacz, zobaczcie. Mówiłem, że mi robi konieczynę.
No, słoniowi się rozjechało.
Patrz. No i tutaj weszło 5 strzałów. Cały czas w to.
Tak, to 5 tu 5, no może damy słoniowi szansę, bo to sprężynowiec jest.
No, niech. Słoniu, chodź. Chodź, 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 damy ci szansę. Chodź, zobacz te ciasne koniczyny. No chodź.
Jakie ciasne
Moich tutaj było, co się rozbrykałem, chyba z 6.
No.
Tutaj mam 5.
A Maćka było 5. A ty się rozjechałeś, więc musisz się poprawić.
Tak, tylko patrz. Teraz na 25 metrów mówiliśmy o 20, o 25 mm kurwa kazecie.
No.
Ja bym strącił, a wy kurwa byście chuja strącili. <laughs>
No. Spróbujemy na tym innym śrucie, bo ten śrut jest faktycznie pozaginany. Weźmiemy tego Hadesa, nie?
Hadesa zapakujemy, tak. Ale ten śrut jest, on jest tylko do wyrzucenia na przestrzelinę. On jest cały pogięty, zobacz.
Tak. O, jest daremne.
Szkoda nerwów.
Mogłem wziąć świeże pudełeczko jednak, ale jeszcze tu poszukam w aucie coś.
Ten. Też. Ma zadziorki jakieś.
Korona lufy.
Ale nie jest zła.
Ładna.
No, dobra, skręcam dalej. Już?
Skręcaj się, bo śrut się grzeje.
Mhm.
Paluch śmierdzi.
No to raczej korona tu nie jest problemem, tylko nasz...
Nie.
O.
Śrut pogięty. Specjalnie wziął taki, żeby tego dobrego nie wywalać.
Wiesz co, faktycznie ja go woziłem w aucie, nie? A że ja dynamicznie jeżdżę, zakręty, wiesz. <laughs> Pogiął się, wiesz, leżał w ciepłym, przecież wiesz, jakie były temperatury.
No, no.
Jak było w aucie, to się robiło ponad grubo 40 stopni. No. Przeskoczyliśmy na śrut JSB Hades, jest tłumiczek, karabinek teraz cichutki, praktycznie go nie słychać. Tylko pum.
No od razu jest różnica.
A.
No możesz, no przecież to nie jest chyba zakazane jeszcze. Można to.
Można to uprawiać.
Można sobie palić papieroska, tak?
Albo.
Teraz będzie 5 śrutów, 5 strzałów z Exacta, nowa paczka otworzona i 5 strzałów z Hadesa i porównanie dwóch śrucików. Tamten śrut jednak, pierwszy, który żeśmy wyciągnęli, był pozaginany, leżał w aucie, jak było ciepło i po prostu był każdy w inną stronę, więc powiedzmy pokazanie celności tego Reximexa Force było nieadekwatne do możliwości karabinka. Jeszcze może jak się uda na koniec włożymy nowy śrut.
Trochę się, ale tu był USB. A tu masz tego, nie? Tu masz Hadesa.
Czy JSB Exact lepiej od Hadesa?
No, zdecydowanie. No.
Dobra, tak.
Od Hadesa?
To co, na koniec rehabilitujemy jeszcze tego Force'a? Chce wam się?
Nie chce nam się.
Nie chce wam się.
<laughs> Chce się nam? Już się napykali, no nie?
Do domu.
No
Do córek i żon.
No to tym optymistycznym akcentem kończymy.
Tak.
Jak widać, śrut, jego jakość,
Robi różnicę i to wielką.
tak, jest ważne.
Nieporównywalnie. Bez jakości nie ma strzelania. Nie.
Dokładnie. Także żegnamy się.
No.
Dzisiaj Marcin przyjazdem wstąpił do mnie. Parę temacików żeśmy poruszyli. Może jeszcze coś nawiniemy.
No.
Pozdrawiam. Hej.
Pozdrawiamy, hej.
A ja.